Kiedy obok pocisk wybuchł, jedna osunęła się, krew pojawiła się na sukni. Krzyknął ktoś, za co to? Za co? Młody podchorąży do chałupy wbiegłszy, pytanym był, co teraz? Co ma być? Bić się będziem. Zdumiał głos. Tak mówił rozkaz. Ale czym, panie podchorąży? Tym, co nam zostało. Do ostatniego pocisku, do ostatniej komendy. A jak przyjdzie to najgorsze, oby nie przyszło. To jest łącznik z 20 pułku? Nie, ale nie trzeba łącznika. Cały pułk cofnął się. Tam na lewym skrzydle luka. A te fontanny wody to nie nasza, to niemiecka. To zostało na pierwszej linii, tylko te trzy działka. Cofnąć, cofnąć na linię piechoty. A to trzecie, to najbardziej wysunięte? Oni jakimś dziwnym językiem mówią. To Ślązacy. Ślązacy? Mówili, że z 73 pułku. Z 73? Skąd tu? Mają cholera przewagę. Co ma pan jeszcze w linii? Dwa plutony, te spieszone. Niech pan wszystko rzuca, wszystko na pierwszą linię. Tankietka? Niech pan osłoni tych pancerniaków tam z boku. A te trzy działka? Z tych kilku luf? Ogień zaporowy. Niech pan osłoni tą piechotę. Oni muszą iść na to wzgórze. Na to cholerne wzgórze. Popatrzył waleczny Żyd. Jak biła pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Jak każda z polówek przemówiła. I wtedy zrozumiał. Mówili prawdę. Bogiem wojny byli. Bogiem tamtego pola. Pierwszy działon ognia, drugi ognia, trzeci ognia. Pan, panie wachmistrzu, to skąd? My z trzeciego pułku. A raczej z tego, co z pułku zostało. Mało was. Weź pan te sześć koni. Weź pan i zabierz tam za działa. Panie podchorąży, mamy drugiego. Nazwisko. Nazwisko. Milczał. Zakuj go. Wyciągnął kajdanki. Powoli przyłożył do dłoni. Zakuj. Do tej chałupy go zabierz. A jakby co? Ja wiem. Jakby próbowali uciekać, nie będą.
Piątą kolumną ich nazywano. Piątą kolumną. Tymi, którzy strzelali im w plecy. Tymi, którzy wywiad prowadzili. Tymi, którzy zbierali to najgorsze żniwo. Tokarza pióra. Nagle przypomniał sobie, jak spod Moskwy wracali ci w 1812 na pasach działa ciągnąc, bo koni nie było. Jakież to dziwne, pomyślał przez chwilę. Jakież to dziwne. Panie podchorąży, widzi pan tego cywila? No widzę. Pan go zna? No nie. To czemu on się plącze wokół armat? Nie wiem. Patrol? Patrol! Ruszyli w jego stronę. Kiedy podszedł, nagle wyciągnął coś i wtedy przyspieszyli kroku. Ej! Ej! Ej, czekaj! Jeszcze ich nie widział. Jeszcze chodził między działami. Pytali go, panie, jaka to wieś? To pary są. A po co pan pyta? Ja tak, ja nic. A wtedy zobaczył, jak podeszli do niego. Dokumenty. Tu patrol żandarmerii. Dokumenty. No ja nie mam, panie. Ja w tych chałupach mieszkam. Ja tutejszy. Dokumenty. No nie mam. I wtedy, kiedy pierwszy stanął za nim, drugi wziąwszy go pod broń, zaczął rewidować. W tamtych dniach na dywersantów był czas. W tamtych dniach obcych było pełno. W tamtych dniach szpiegów z piątej kolumny wystrzegać się było trzeba. Patrzyli zza dział, jak żandarmi robili swoją robotę. Patrzyli, jak go rewidują. Patrzyli, jak pytali. Patrzyli, jak znaleźli przy nim coś, czego mieć nie powinien. No i co, ptaszku? No i co? I po co ci ten notes? Panie, ja nic nie pisał. Panie, ale ja... Bierz go do sztabu. Bierz go do sztabu. Gdzie? Tam za ten wielki namiot. Tam, gdzie stoi sztab dywizji. Tam. To swoi przyszli. Tamtego dnia. Popatrzył na chwilę w niebo. Pomyślał, która może być godzina. W słońce patrzywszy. I zapytał, panie, a wy to? Pluton żandarmerii. Proszę pana. Ale po co pan tu? Niech pan nie pyta. O nic niech pan nie pyta. O nic niech pan nie pyta.
Ruszy pan do tej wsi. Widzi pan? Widzę. Niech pan sprawdzi wszystko, czy nie ma tam? Wiem. Dywersant, złe spojrzenia. Wiem. Niech pan to wszystko sprawdzi. Ile pan ma lat? 24. Młody pan jest, po Grudziądzu, jako żandarm. Niech pan pamięta, sztab będzie pan osłaniał. Sztab? Sztab 6. Dywizji. Nie służył pan u nas wcześniej. Nie. Odwrócił się, spojrzał, szło wojsko. Szła 6. Dywizja. Kiedy auto się zepsuło, pchali. Paliwa zabrakło. Ostatnia tankietka robiła jeszcze małe zakręty gdzieś z tyłu. Popatrzył młody żandarm, popatrzył w teren. Znał te twarze od niedawna. Te działa? Panie podchorąży, a te działa, jak była wielka wojna, to ja służyłem w artylerii. U carskiego generała, niech pan nie pyta, to nasza. Popatrzył, wstały polówki. Trzeba było je maskować, więc maskowali je szybko. Podszedł do namiotu, sprawdził bezpiecznie. Jeden karabin maszynowy postawili na trójnogu, na wypadek gdyby. Przez sekundę pomyślał, jeszcze miesiąc temu był w Grudziądzu. Jeszcze miesiąc temu. A teraz? Który jest dziś? Mówią, że 18. Spojrzał do notatnika i zapisał. 18 września roku pańskiego 1939 wchodziliśmy do wsi Pary. Ludzie przyjęli nas ciepło. Co miał przynieść dzień? Musieliśmy czekać. Panie pułkowniku Kondracki, ustawi pan te swoje działa, a jeżeli coś za tych wzgórz wyjdzie, to... Panie generale, ale jaki jest plan? Plan jest prosty. Przeszliśmy przez Podsosinę, idziemy na Pary. Jeżeli przejdziemy przez Pary, przed nami jest Narol. A jeżeli przejdziemy przez Narol, to potem przez Rawę już tylko do Lwowa. Ile ma pan tych dział? Przez sekundę artylerzysta zadumał się. Kiedy wychodzili w pole, kiedy 1 września w kalendarzu się pojawiał, miał ponad 30 dział. Byli pełnym pułkiem, szóstym pułkiem artylerii lekkiej. Teraz nie pytał już, gdzie są konie z zaprzęgu. Część z nich padła. Pytał sam siebie, ile pocisków na działo? I wtedy usłyszał to samo.
Panie pułkowniku Kondracki, ile ma pan pocisków na działo? Panie generale, po 25. Maksymalnie. Że miasta się palą, że szkół już nie ma. A ktoś pytał, a Westerplatte? W radiu mówili, że padło. I wtedy siadł przed domem, łza na twarzy się pojawiła. Starszy jego z grodzieńskiego pułku poszedł na Westerplatte. I teraz w ojcowym sercu zakłuło. Jeżeli padło, a on? Z daleka szli. Z daleka. Po polskich drogach, po kurzu, po kocich łbach. Szli idąc, nadziei szukawszy. A kiedy znajdowali oparcie, było i chleb, była i woda, mleko było, po to, by swojego wesprzeć. Wachmistrz Kalinowski melduje, że na lewym skrzydle Niemcy, na prawym skrzydle Niemcy. Kto za nami? Niech pan nie pyta. Niech pan nie pyta. Niech pan już o nic nie pyta. Widział te kilka pancerzy, które stały czekając na jakikolwiek ruch. Wiedział, że niczym ugryźć ich nie może. Musiał decydować. Drąży, pan umie prowadzić samochód? Tak umiem. Pan weźmie jeszcze jednego żołnierza. Znajdzie pan jakąś szmatę. Ale, panie generale, mówił łamiącym się głosem, niech pan pomyśli, przez chwilę niech pan pomyśli. Niech pan znajdzie tą cholerną szmatę. Będzie panu potrzebna. Ale dlaczego ja? Bo jesteś pan młody. Młody! Przed panem całe życie. Przed nimi też. Gdzie rannych ulokować? Co z rannymi zrobić? Czym stawić opór? Niech pan widzi, idzie ta niemiecka piechota jak na paradzie. Zapalaj silnik! Zrozumiał z tonu głosu wszystko. Panie podchorąży, gdzie jedziemy? Pojedziesz w tą stronę, kiedy ci każę. W którą? W ich stronę. W ich stronę. Będziemy negocjować. My? My? Tak. Matka, schowaj dzieci. Schowaj dzieci. Niemcy jadą. Niemcy.
Tak mówi. Ja w Wielkiej Wojnie byłem. Widziałem ich w Pickelhaubach, jak brali nas do niewoli, ale to dawno temu było. I nagle usłyszał komendę po komendzie płynącą w niemieckim języku. Żandarm, który był przy domu, podszedł, wychodząc im naprzeciw. Znał ten język. Był z Grudziądza. Kiedyś Graudenz. Ich melde das ab. Ich melde das ab. Zobaczył, jak podszedł do niego oficer. Kilka słów z nim zamienił w paskudnym języku. Znał go. Ale tu cywil przekonywał oficera. A gdy ten go popychał, das sind nur Zivilisten, nur! Ojciec, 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 co oni robią? Szarpnęli ją, szarpnęli młodszego, szarpnęli kobiet kilka. On w chałupie opierał się najdłużej. To dom mój, dom, nie wyjdę! Ale kiedy pierwszy uderzył go kolbą, a drugi dołożył do tego, poczuł ból straszny w krzyżu. Matka, pamiętaj, dzieci schowaj. Tam do piwnicy, jak wróciłam. Tam. Gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? Uderzył kolbą w drzwi. Zamknięte. Spojrzał w twarzy cywilów. To nie byli Niemcy Goethego. To nie byli Niemcy Schumanna. To nie byli Niemcy ze Sturm und Drang Periode. Z romantyzmu nic nie zostało. Kiedy podszedł pierwszy w stronę piwnicy, padła komenda: zaminuj, wysadzaj. I nagle ktoś krzyknął: tam są dzieci. A ten przełożył: Herr Leutnant, dort sind nur Kinder. Nur Kinder. Welche Kinder? Wir sind nur Erwachsene. Nur. Welche Kinder? Dort. Dort. In dieser Höhle. Nein, das ist unmöglich. Założył ładunek. Pierwszy, a potem drugi. Zapytał go żandarm z Grudziądza będący: dlaczego to robicie? Dlaczego? Spojrzał w twarz oficera, ten odpowiedział: za straty. Za straty z ostatnich 2 dni. Za groby tych, którzy tu zginęli. Przecież to wyście zaczęli, odpowiedział. Ale zwycięzców nikt o zdanie nie pyta. Kiedy w twarz im.
Matka, matka, gdzie są dzieci? Tam, w piwnicy. A co ten Szwejk tam robi? Co on tam robi? Popatrzył na niego. Nie wiem, coś przy drzwiach. Matka, matka, gdzie oni nas pędzą? Gdzie oni nas pędzą? Stał obok, młodym żandarmem będąc, i pytał: Herr Leutnant, warum machen Sie das? Das sind nur Zivilisten. Nicht für uns. Stali we troje. A potem padli wszyscy. Nie wiedziała, czy Bogu dziękować, czy nie. Kula ją ominęła. Patrzyła na ciała swoich najbliższych. Płakała. Płakała. Tamtego dnia nie było już do kogo się modlić. Tamtego dnia nie było kogo prosić. Tamtego dnia czekała na najgorsze, które przyszło. Przyszło, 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 przyszło. Kiedy wydał im rozkazy, pierwszy i drugi odmówili. Trzeci strzelił w plecy. Widzieli już niejedno, ale nie takie chwile, nie tamtego dnia. Pękło coś w głowie młodego Niemca, który krzyczał do siebie: Wir sind Leute! Wir sind Leute! I kiedy starszy podszedł do niego, mówiąc: Nein, du bist Soldat, Junge, du bist Soldat und das ist Befehl. Das ist Befehl. Nic w kronikach II Dywizji Pancernej nie zapisano po latach. O tym, jak domy palono, o tym, jak cywilów mordowano. Nic. Czyste karty tylko zostały po latach drukowane z zapisem, że rycerski Wehrmacht szedł w stronę Bugu. Z ilu galerii sztuki nie wróciły dzieła do kraju? O ilu grobach ciągle się pamięta, a sprawców ich znaleźć nie można. Któreż to pokolenie za Odrą chowane jest według tezy: to nie my. Nie chodzi tak jak to oliwkowe, bo jest nasze. Tak po prostu. Nasze. Nie chodzi tak jak to oliwkowe, bo jest nasze. Tak po prostu. Nasze.
Panie burmistrzu, pole należy do pana.
Duże brawa. Zresztą, jeżeli powiemy, że po raz kolejny byliśmy świadkami wspaniałej sztuki, wspaniałej prezentacji tamtych wydarzeń, to tak jakbyśmy nic nie powiedzieli. Kochani, dziękuję wam bardzo. Dziękuję za te wzruszenia, za przedstawienie szczególnego tragizmu tamtych dni. Tak było, tak było. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Panie profesorze, a tutaj duże brawa dla profesora Andrzeja Olejko za ten opis, niepowtarzalny opis. Dziękuję panu bardzo, bardzo serdecznie.
Czasem się udaje, ale tylko czasem. Choć w Tomaszowie zawsze.
Panu zawsze się uda. Bardzo dziękujemy. Teraz przed nami defilada uczestników 16, 15 rekonstrukcji. A jeżeli się przejęzyczyłem, powiedziałem 16, to jest już zaproszenie na kolejną.